Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, w przededniu wyjścia FIFA 365 2018 pomyślałem, że można nagrać jeszcze filmik na temat grup Ligi Mistrzów. Powróżymy sobie teraz z fusów, kto moim zdaniem, a później również waszym, chciałbym, byście pod filmem wypisali wasze typy, jakie drużyny awansują do kolejnej rundy. Zacznę po kolei wszystkie grupy od A do H. W pierwszej grupie mamy takie oto zespoły: Manchester United, Benfica, CSKA Moskwa i Basel. Jeżeli chodzi o moją osobę, to z tej grupy uważam, że wyjdzie Manchester United. Po ostatnich zakupach Mourinho, gdzie doszedł napastnik Lukaku, obrońca Lindelöf, zostali praktycznie najważniejsi gracze. Wrócił tak jakby Ibrahimowicz, któremu skończył się kontrakt, podpisał jeszcze raz na rok. No i już po pierwszych meczach widać, że usadowili się na samym czubie tabeli w Anglii. No i myślę, że ten sezon będzie o wiele lepszy w wykonaniu Manchesteru United i tutaj z tej grupy no raczej nie ma opcji, żeby nie awansować. To byłby ogromny wstyd dla Jose Mourinho, jeżeli powinęłaby mu się tutaj noga i zająłby trzecie albo czwarte miejsce, ale to akurat raczej mu nie grozi. Z pierwszego miejsca powinna awansować drużyna Manchesteru United. Jeżeli chodzi o kolejne miejsce, czyli drugie premiowane awansem, to z trzech drużyn Benfica, CSKA Moskwa, Basel. Myślę, że pomiędzy drużyną z Moskwy i z Portugalii będzie się toczyła walka o to drugie premiowane miejsce i myślę, że awansuje Benfica. Jest to zespół, który co roku praktycznie awansuje z grupy do dalszych rozgrywek, do fazy grupy, do fazy pucharowej. No i myślę, że tym razem będzie podobnie. Trzecie miejsce dla CSKA Moskwy i czwarte, no niestety, ale myślę, że Basel nic więcej nie ugra i z tej grupy zajmie ostatnie miejsce. Czyli moim zdaniem Manchester United i Benfica mają awans z grupy A. Grupa B. Paris Saint-Germain, Bayern, Celtic i Anderlecht.
Myślę, że każdy się ze mną zgodzi, że tutaj są praktycznie dwaj faworyci i dwaj outsiderzy. Pomiędzy Paris Saint-Germain i Bayernem będzie się toczyć walka o pierwsze miejsce i wiadomo słabszego przeciwnika, jeżeli będzie losowanie fazy pucharowej. I myślę, że po ostatnich zakupach Paris Saint-Germain, czyli Neymar, to jako główny zawodnik za ponad 200 baniek, no masakra, co się dzieje obecnie na rynku transferowym. Myślę, że Paris Saint-Germain zajmie to pierwsze miejsce, a na drugim będzie Bayern, choć oczywiście życzyłbym Robertowi Lewandowskiemu, żeby to on wyszedł z pierwszego miejsca, ale moje typy są takie: Paris Saint-Germain pierwsze i Bayern drugi. O trzecie miejsce będzie walczyć Celtic z Anderlechtem i myślę, że Anderlecht zajmie trzecie miejsce z Łukaszem Teodorczykiem w składzie. No, jak na razie nie układa się za bardzo w lidze, są tam gdzieś w środku tabeli, ale myślę, że z czasem poprawi się gra i w grupie B zajmą trzecie miejsce. Grupa C. Mamy tam grupę śmierci, jeżeli to tak można nazwać. Oglądając wszystkie 8 grup, moim zdaniem są dwie grupy śmierci właśnie. Grupa C, gdzie jest Chelsea, Atletico, Roma i Karabach. I grupa H, ostatnia, gdzie jest Real, Borussia, Tottenham i Apoel Nikozja. Ale po kolei. Grupa C, czyli mamy Chelsea, Atletico, Romę i Karabach. Jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, to myślę, że tutaj będzie zażarta walka pomiędzy Chelsea i Atletico. Chelsea w tamtym sezonie zdobyła mistrza Anglii w cuglach praktycznie. Skład również wzmocnili. Natomiast Atletico co roku praktycznie dochodzi do najlepszej czwórki w Lidze Mistrzów. I myślę, że tutaj będzie walka niesamowita o to pierwsze premiowane miejsce. Ale moim zdaniem zwycięsko wyjdzie z tej batalii Chelsea. Chelsea na pierwszym miejscu. No a na drugim, jak już tutaj domyślacie się, no raczej Atletico. Chciałbym, żeby to była Roma, bo włoski klub, żeby po prostu włoskie kluby troszeczkę punktów nabijały w rozgrywkach i w tym rankingu państwowym były wyżej Włochy niż Niemcy i wtedy mają więcej drużyn w pucharach.
I no, fajnie by było jakby Roma, ale raczej nie daje tutaj im większych szans. Zajmą na pewno trzecie miejsce, bo taki Karabach to praktycznie outsider niesamowity. Oczywiście nie odbieram im szans, ale pierwszy raz awansowali do Ligi Mistrzów. Jeżeli zdobędą chociaż punkcik z tymi drużynami, to już będzie sukces, tak samo jak jeżeli jakieś bramki strzelą. Tak więc mamy grupę C, grupa D. Juventus, Barcelona, Sporting i Olympiakos. No tutaj też wyłaniają się dwie drużyny, które praktycznie są mega faworytami tej grupy i również całej edycji Ligi Mistrzów, jak co roku praktycznie drużyny dochodzą do półfinałów czy do najlepszej ósemki. No i jeżeli miałbym wybierać pomiędzy Juve albo Barceloną, która z tych drużyn zajmie pierwsze miejsce, to powiem Wam, że jestem i sercem, i głową za Juventusem. W tamtym roku pokazał, co potrafi. Barcelona się o tym doskonale przekonała. No a na obecną chwilę Juventus się wzmocnił kilkoma dobrymi zawodnikami, natomiast Barcelona osłabiła się na pewno. Odejście Neymara i takie zakupy na ostatnią chwilę no, nie wróżą nic dobrego. W każdym bądź razie no, jeszcze jest troszeczkę czasu, Dembele już zakupili, chcą jeszcze Coutinho i kilku innych. Wiem, że chyba Paulinho też już do nich doszedł, tak więc no, kogoś na pewno jeszcze kupią, ale jeżeli chodzi tutaj o grupę D, to z Juventusem raczej powalczą, ale zajmą drugie miejsce w grupie. Natomiast Sporting i Olympiakos, no tutaj trzecie miejsce myślę, że dla Sportingu. Mamy grupę E i tutaj grupa również jest tak nawet wyrównana. Myślę, że Liverpool, Sevilla, Spartak i Maribor. Liverpool to tutaj taki główny faworyt całej tej grupy. Na pewno zajmie pierwsze miejsce. O drugie będzie się bić Sevilla ze Spartakiem i myślę, że Sevilla zajmie drugie miejsce, natomiast Spartak trzecie, no a Maribor niestety ostatnie. Grupa F. I tutaj mamy takie zespoły: Manchester City, Napoli, Feyenoord i Szachtar Donieck. No myślę, że pierwsze miejsce zajmie Manchester City, natomiast o drugie Wszystkie drużyny moim zdaniem mają szansę. Lekką przewagę dałbym Napoli. Jest to już drużyna obegrana w pucharach. Co roku praktycznie też występuje w Lidze Mistrzów. No i myślę, że to oni zajmą to drugie premiowane miejsce awansem. Jeżeli chodzi o trzecie miejsce, to Szachtar Donieck. Feyenoord no niestety zajmie czwarte miejsce. To są oczywiście, moi drodzy, moje typy. Troszeczkę kamerka mi się tutaj przesunęła. To są, moi drodzy, moje typy. Później na samym końcu powiem, o co chodzi i również Wy będziecie mogli napisać, kogo uważacie z tych drużyn, kto awansuje do kolejnej rundy. I mamy teraz grupę G. Tam jest Monaco, Porto, Besiktas i RB Lipsk, czyli drużyna niemiecka, która zajęła drugie miejsce za Bayernem w poprzednim sezonie. No ale jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, to tutaj myślę, że Monaco, pokazując w tamtym sezonie, co potrafi, na co stać tą drużynę z wieloma młodymi zawodnikami, myślę, że w tym roku również zajmą pierwsze miejsce, chociaż praktycznie chyba 4 czy 5 podstawowych zawodników poodchodziło. Bramkarz odszedł, jak się nie mylę, pomocnik ten Bernardo do Manchesteru chyba City. Tak więc no, ale myślę, że pierwsze miejsce powinni zająć. Jeżeli chodzi o drugie, to będzie walczyć o to miejsce premiowane awansem Porto i Lipsk, ale koniec końcem Porto awansuje. Trzecie miejsce dla Lipska, a czwarte Besiktas. No i ostatnia grupa, moim zdaniem druga grupa śmierci, Real Madryt, Borussia Dortmund i Tottenham. No i outsider Apoel Nikozja. No co tutaj można powiedzieć? No myślę, że Real to na chwilę obecną najlepsza drużyna świata i myślę, że pierwsze miejsce powinna bez problemu zająć, chociaż na pewno troszeczkę punktów pogubi, jak zawsze z Borussią będą ciężkie boje. No a Tottenham, wiecie, jest nieobliczalny. W tamtym sezonie bardzo wysoko w lidze drugie miejsce zajął. Zawodników też ma konkretnych, jakieś nabytki nowe są, kogoś posprzedawali, ale trzon drużyny został i o to drugie miejsce będą walczyć z Borussią i myślę, że to właśnie kosztem Borussii Tottenham awansuje z drugiego miejsca, a Borussia zajmie trzecie.
No i czwarte dla Nikozji. Czyli, moi drodzy, wracając do początku, wymienię Wam drużyny, które moim zdaniem powinny awansować do fazy pucharowej. Manchester United, Benfica, Paris Saint-Germain, Bayern, Chelsea, Atletico, Juventus, Barcelona, Liverpool, Sevilla, Manchester City, Napoli, Monaco, Porto i Real Madryt, Tottenham. I teraz, moi kochani, zadanie dla Was, taka zabawa. Macie 2 tygodnie czasu na składanie Waszych typów, Waszych propozycji. 16 drużyn, które Waszym zdaniem awansują do kolejnej rundy. Nie musicie pisać po kolei grupa A i tak dalej, tylko po dwie drużyny z każdej grupy wypiszcie, które awansują do fazy pucharowej, żeby było 16 drużyn. I teraz tak. Każda osoba, która odgadnie co najmniej 14 zespołów, czyli możecie się 2 razy tylko pomylić. Jeżeli w którejś grupie dwie drużyny awansują inne niż żeście wytypowali, to uczestniczycie w konkursie o na pewno kartę z autografem, będzie jakiś zestaw i jeszcze jakaś trzecia nagroda, czyli 3 osoby będą losowane z tych wszystkich, którzy poprawnie odpowiedzą 14 drużyn, jakie awansują do kolejnej rundy. Możecie się 2 razy tylko pomylić i macie na to 2 tygodnie czasu. Tak więc, moi drodzy, myślę, że będzie fajna zabawa. Zachęcam Was do brania udziału. Będą fajne nagrody. No i cóż, moi drodzy, zastanawiałem się, zrobimy może sobie podobne rozeznanie i wróżenie z fusów. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, jest tam mój ukochany Milan i myślę, że fajna sprawa by była również właśnie wytypować drużyny, które awansują do kolejnej rundy w Lidze Europy. Dzisiaj, moi kochani, to wszystko. Żegnam się z Wami. Czekamy oczywiście na wyjście FIFA 365 2018. Na dniach będzie i w Polsce, i w Niemczech. U mnie oczywiście na kanale również. Tak więc zapraszam Was serdecznie. Dziękuję dzisiaj już za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.